Jeśli właśnie kończysz licencjat, ten filmik jest dla Ciebie. Uniwersytet Warmińsko-Mazurski zaprasza Cię na dwa zupełnie nowe kierunki magisterskie na Wydziale Humanistycznym: Komunikacja wizerunkowa i public relations oraz Multimedia i kreacja cyfrowa. Na kierunku Komunikacja wizerunkowa i public relations nauczysz się negocjować, tworzyć wizerunek, zarządzać marką i działać w social media. Po tym kierunku możesz zostać m.in. copywriterem, specjalistą PR, rzecznikiem prasowym czy nawet influencerem. Z kolei na kierunku Multimedia i kreacja cyfrowa poznasz tajniki grafiki, montażu wideo, projektowania stron internetowych czy podcastingu. Twoje opcje to na przykład content creator, twórca zawodu przyszłości czy specjalista do spraw marketingu. Brzmi dobrze? Nie czekaj! Dołącz do nas i buduj swoją przyszłość na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim i Wydziale Humanistycznym.